Szanowni Państwo, ja dosłownie w skrócie powiem o edukacji, bo dobrego tematu dotknęliśmy w kontekście, jak się edukować antyterrorystycznie. Przeprowadzę ten temat w ciągu 5 minut, tak żebyśmy przeszli do debaty już i tak zapowiadanej. Szanowni Państwo, czy potrzeba się edukować antyterrorystycznie, skoro terroryzm to jest zjawisko, które Polskę średnio dotyka? Powiedzieliśmy sobie dzisiaj bardzo wiele, natomiast wniosek jest oczywisty, jak najbardziej tak. Co to jest ta edukacja antyterrorystyczna? To budowanie świadomości, ale to też przede wszystkim budowanie umiejętności prowadzących do minimalizowania bezpośrednich i wtórnych skutków aktywności terrorystycznej. Bo oczywiście udzielanie pomocy jak najbardziej, przyjęcie zgłoszenia jak najbardziej, reagowanie na zamachy jak najbardziej, ale też i, szanowni Państwo, szkolenie przeciwko radykalizacji, szkolenie jak się zachować w obcych środowiskach, szkolenie jak się zachować, gdy wyjedziemy do innych kręgów kulturowych. To też robimy i do tego też mocno zachęcam i rekomenduję, bo to może rodzić później poważne problemy. Edukacja antyterrorystyczna powinna kreować świadomość, budować pozytywne postawy i prowadzić do nabywania umiejętności. Natomiast jeżeli spojrzymy na zagrożenie, na stopień i tak dalej, to możemy zadać pytanie, no dobrze, no ale czy faktycznie jest sens wydawać pieniądze na szkolenia antyterrorystyczne, skoro trudno znaleźć terrorystę w Polsce? No ktoś powie, nawet nie mieliśmy zamachu terrorystycznego. Mieliśmy, szanowni państwo, mieliśmy zdarzenie o charakterze terrorystycznym we Wrocławiu. Podobne zdarzenia przedstawiałem wam z historii. A to, że się nie zdarzyły spektakularne typu Francja, Niemcy, Stany Zjednoczone, to nie znaczy, że się nie zdarzą. Dlatego też boleję trochę nad systemem edukacji antyterrorystycznej w Polsce i powiem teraz takie słowa, które mogą niektórych zaboleć, ponieważ nie ma podstaw prawnych do prowadzenia edukacji antyterrorystycznej, do zorganizowanego systemu edukacji antyterrorystycznej. W ustawie o działaniach antyterrorystycznych nie pojawia się słowo edukacja. W Narodowym Programie Antyterrorystycznym nie pojawia się słowo edukacja oprócz środków na nią wydanych. Brak jednolitych procedur reagowania, z których moglibyśmy czytać jak z książki. Amerykanie to zrobili już bardzo dawno. Na stronach ich instytucji są gotowe procedury na każde zagrożenie. Są powydawane PDF-y na ten temat. Więc moje pytanie brzmi, czy to wynika z braku potrzeby jej prowadzenia? Myślę, że nie, szanowni państwo. I myślę, że to, co dzieje się w tej chwili wokół CPT-ABW i ich aktywności w kontekście nawet tej kampanii społecznej 4U, to jest odpowiedź na to, że edukacja antyterrorystyczna jest potrzebna. I boli mnie trochę też to, że w kontekście definicji działań antyterrorystycznych, tutaj też przedstawię kapitalną książkę wydaną między innymi pod redakcją pana profesora Jałoszyńskiego, Wszystko o ustawie o działaniach antyterrorystycznych, tam też artykuł jeden napisałem.
Bo boli mnie to, że w kontekście ustawy o działaniach antyterrorystycznych za działania antyterrorystyczne przyjęto ustawowo tylko i wyłącznie działania organów administracji publicznej. Zatem gdzie sektor prywatny ochrony osób i mienia? Gdzie wszystkie instytucje, które budują świadomość antyterrorystyczną? Wszyscy jesteśmy elementem systemu antyterrorystycznego i trochę żal mi, że z tej ustawowej definicji zostałem wykluczony, że działania antyterrorystyczne to tylko działania organów administracji publicznej ustawowo. Myślę, że to nie taka była intencja też ustawodawcy, że bardziej chodziło o to, by usystematyzować działania instytucji. Ustawodawca myślę, że zdaje sobie świadomość z tego, że i sektor prywatny, i każdy z nas jest elementem systemu antyterrorystycznego, ale ustawowo to trochę boli. Rekomendacje do prowadzenia edukacji antyterrorystycznej. Korzystajmy ze sprawdzonych źródeł wiedzy, szanowni państwo. To jest bardzo ważne. Jest mnóstwo praktyków, teoretyków, ekspertów, mniej, bardziej znaczących, mnóstwo firm, które się tym zajmują. Ale pytajmy o certyfikaty, pytajmy o ukończone szkolenia, pytajmy o wiedzę ekspercką, pytajmy o uprawnienia pedagogiczne. To jest bardzo ważne, żeby nasze szkolenia było metodyczne, żeby było bezpieczne, żeby to byli ludzie, którzy was szkolą, ale nie tylko, że służyli gdzieś tam, ale mają pojęcie, jak to zrobić metodycznie, jak to zrobić zgodnie z zasadami bezpieczeństwa. To jest szalenie istotne, żeby stawiać w szkoleniu na jakość, żeby współpracować z instytucjami bezpieczeństwa narodowego, żeby zapraszać policję, Państwową Straż Pożarną, CPT, ABW do swoich szkoleń, żeby próbować tworzyć platformy szkoleniowe, żeby korzystać z funduszy unijnych i innych projektów. To się da zrobić. Dlatego też mocno to rekomenduję. Jeśli chodzi, szanowni państwo, o edukację w obiektach, z różnych dobrych praktyk możemy korzystać. My staramy się jako Safety Project wykonywać szkolenia szyte na miarę, czyli staramy się nasze szkolenia poprzedzać rozmową z zamawiającym, wykonaniem audytu, przeprowadzeniem sprawdzenia dokumentacji i dopiero szkolić, bo inaczej, czy online, czy na żywo, czy praktycznie, czy teoretycznie może się okazać, że wylaliśmy dziecko z kąpielą i troszkę zaangażowaliśmy się w coś, co nie przyniosło oczekiwanego rezultatu.